Wracając do tematu białka, który jest jednym z ważniejszych elementów na talerzu pacjenta w pierwszym okresie pooperacyjnym, spójrzmy sobie, jak wyglądają wytyczne, jeżeli chodzi o zalecaną ilość białka w codziennej diecie oraz jak ją zrealizować. Minimalna ilość białka, jaką powinien dostarczyć pacjent po operacji, to 60 gramów. 150 gramów serka wiejskiego ziarnistego to około 18 gramów białka. Taką samą ilość dostarczy nam 100 gramów surowej, chudej ryby, takiej jak sola, mintaj czy dorsz. 18 gramów białka to również 100 gramów chudego mięsa, takiego jak kurczak czy indyk. Twaróg. W 100 gramach chudego produktu również znajdziemy 18 gramów białka. Co to oznacza? Aby pokryć 60 gramów białka dziennie, wystarczyłoby trzykrotnie w ciągu dnia wybrać któryś z tych produktów. Na przykład na śniadanie zjadając serek wiejski z dodatkiem warzyw i na przykład płatków owsianych. Na obiad pieczona ryba z dodatkami. Na kolację makaronowa sałatka z pieczonym bądź też grillowanym kurczakiem. A co jeśli nie jesteś w stanie takiej ilości zjeść niedługo po zabiegu? Możesz posłużyć się tak zwanymi odżywkami medycznymi, ONS-ami, czyli Oral Nutritional Supplements. Są to odżywki popularnie dostępne w każdej aptece i stanowią odżywkę, której możesz być pewien. Jedna taka proteinowa to również 18 gramów białka w jednym opakowaniu. Podstawową zasadą w stosowaniu takich odżywek jest ich przede wszystkim powolne wypijanie. Przyjmuje się, że powinno to być minimum 45-60 minut. Pacjent bariatryczny najlepiej, gdyby spożywał ją przez cały dzień, między posiłkami. Jeżeli tego nie zrobi, łatwo będzie o biegunkę, bądź też nawet nudności oraz wymioty. Stosując tego typu preparaty, łatwo uzupełnimy codzienną dietę w niezbędne organizmowi białko. Jeżeli z kolei nie tolerujemy smaku, nie tolerujemy zapachu tych odżywek, w ostateczności można sięgnąć po białko przeznaczone dla sportowców.
Dbając o odpowiednią ilość białka na talerzu, nie zapominajmy jednak o pozostałych produktach, o których opowiadaliśmy sobie w dzisiejszym odcinku. Zwłaszcza jeżeli w dalszym okresie pooperacyjnym będą pojawiać się trudności, np. z przewodem pokarmowym i jelitami typu zaparcia. Wówczas mamy prawie pewność, że w tej diecie zaczyna brakować czegoś, co pozwala zachować prawidłową perystaltykę jelit. Mówimy o błonniku pokarmowym, czyli o warzywach, o owocach.